Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Czemu to wzywacie mnie, Panie, Panie, a nie czynicie tego, co mówię? Pokażę wam, do kogo podobny jest każdy, kto przychodzi do mnie, słucha słów moich i wypełnia je. Podobny jest do człowieka, który buduje dom. Wkopał się głęboko i fundament założył na skale. Gdy przyszła powódź, wezbrana rzeka uderzyła w ten dom, ale nie zdołała go naruszyć, ponieważ był dobrze zbudowany. Lecz ten, kto usłyszał, a nie wypełnił, podobny jest do człowieka, który zbudował dom na ziemi bez fundamentu. Gdy rzeka uderzyła w niego, od razu runął, a ruina owego domu była wielka. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii Świętego Łukasza. Piękne jest przeżywanie takiej liturgii, która podkreśla każdy element mszy świętej, będącej głównym źródłem mocy Pana, która przychodzi do nas i chce przynosić źródło uzdrowienia dla każdego, kto pragnie, dla każdego, kto jest złakniony. I w taki sposób chcemy przeżywać każdą naszą Eucharystię, w której uczestniczymy, ponieważ ten szczególny charakter jest podkreślony szczególnie w czasie tego wieczoru uwielbienia, aby później każda nasza Eucharystia, którą przeżywamy w naszym miejscu zamieszkania, w naszej parafii, mogła być przeżywana w sposób nadzwyczajny, pozwalając na to, by Jezus mógł głosić do nas swoją naukę, by mógł dawać nam swoją miłość, a w konsekwencji, by uczynił z naszego serca mieszkanie.
Jesteśmy w domu Bożym i w gruncie rzeczy powinniśmy mieć przekonanie o tym, iż każdy z nas pozwolił Jezusowi, by mógł zamieszkać w naszym sercu. Ale widzimy, że bardzo często może być tak, że przychodzimy do kościoła, przychodzimy na Eucharystię, korzystamy z poszczególnych sakramentów, a czujemy, jakby Jezus nie gościł w nas, jakby Jezus nie uczynił mieszkania z naszego wnętrza, z naszego serca. I kochani, chciałbym, abyśmy dzisiaj rzeczywiście mogli przyjrzeć się temu bardzo mocnemu fragmentowi Ewangelii, który mówi właśnie o mieszkaniu i chce nam pokazać, co należy czynić, aby rzeczywiście Jezus mógł zamieszkać w nas. I by to nie było sporadyczne doświadczenie, ale coś permanentnego, ciągłego, trwałego i nieustannie się odnawiającego. Dzisiejszy fragment Ewangelii, który usłyszeliśmy i który ma nas prowadzić w tym naszym wieczorze wokół Jezusa, to fragment z końcówki kazania na równinie, które Pan Jezus wypowiada w stosunku do ludu, który jest wokół Niego. To jest ostatni element tego kazania, które Pan Jezus wypowiada, a mamy świadomość i czujemy, że gdy mówi się coś pod koniec jakiejś formy działalności, to mówi się o rzeczach najistotniejszych. To mówi się o rzeczach najważniejszych. Gdy człowiek zaczyna odchodzić z tego świata, to najczęściej gromadzi swoją rodzinę i pragnie wypowiedzieć rzeczy, których najczęściej nie mógł im powiedzieć w takiej codzienności, którą przeżywał. I wydaje się, że również Pan Jezus chce nam na początek tego kolejnego naszego roku podążania za Nim bardzo mocno zasygnalizować, co jest dla Niego najistotniejsze. Przede wszystkim dla Niego najistotniejsze jest to, żebyśmy zbudowali mieszkanie, które będzie głębokie. Żebyśmy zbudowali mieszkanie, które będzie zakorzenione na skale, którą jest On sam. Z języka greckiego tłumaczy się słowo skała jako Petra. Od tego pochodzi imię Piotr, więc mam świadomość tego, z czego powinna składać się skała, skoro Pan Bóg poprzez moich rodziców dał mi właśnie takie imię.
I chciałbym, żebyśmy, kochani, mogli przyjrzeć się strukturze tej skały, którą jest Jezus. Co zrobić, żeby nasze mieszkanie rzeczywiście mogło być tak zbudowane, na takiej skale, na takim fundamencie, który jest w stanie przezwyciężyć wszelki wiatr, wszelkie wzburzone fale, wszelkie rozrywające się rzeki, które próbują nas zaatakować i zatopić. Pierwszym elementem skały, którą jest Jezus i który chce zakorzenić w naszym mieszkaniu, jest słowo przychodzący do mnie. Jezus mówi, że ten, który buduje dom, buduje mieszkanie na skale, przychodzi do Niego. Ale jest to czasownik, który rozpoczął się, natomiast nie ma jeszcze swojego zakończenia, ponieważ Jezus mówi, przychodzący do mnie jest zbudowany na skale, jest zbudowany na mnie. To jest bardzo istotna informacja, ponieważ ona będzie cały czas się dzisiejszego wieczoru nam powtarzała. Jezus się będzie o to dopominał, że jeżeli coś rozpoczęliśmy i przyszliśmy do Niego, to On chce, żeby był to proces nieustanny. Kiedy przychodzisz do Jezusa? Przychodzisz do Jezusa wtedy, kiedy jesteś na mszy świętej i adoracji z modlitwą o uzdrowienie, to jasne. Przychodzisz do Jezusa wtedy, kiedy każda niedziela jest wypełniona spotkaniem z Nim w Eucharystii. Tak, wtedy przychodzisz do Niego. Przychodzisz do Niego wtedy, kiedy jesteś w stanie wpisać w swój harmonogram dnia, iż nie jesteś w stanie rozpocząć i zakończyć dnia bez choćby westchnienia Jego imienia nad Twoim życiem. Tak, wtedy przychodzisz do Niego. Ale przychodzisz również do Niego wtedy, kiedy jesteś w stanie natychmiast powrócić do Niego poprzez sakrament pokuty i pojednania, by te wszystkie wzburzone fale, by te wszystkie poruszone rzeki móc złożyć w Jego ręce. I kochani, to jest pierwszy element, który jest niesamowicie ważny w tym budowanym fundamencie na skale, o który dopomina się Jezus. I być może warto zapytać się, czy ja rzeczywiście mam w sobie ten proces nieustannego przychodzenia do Jezusa. Czy mam w sobie taką pasję, taką chęć, że gdy przyszedłem do Niego dzisiaj, to już mam świadomość tego, że będę Go potrzebował jutro. Bardzo wielu ludzi żyje z takim przekonaniem, że przyjdą do Jezusa wtedy, kiedy będą mieli problem. Wtedy, kiedy przyjdzie choroba, wtedy, kiedy przyjdzie sytuacja, która zaczyna wymykać się z rąk.
Najczęściej tacy ludzie traktują Jezusa jak dezodorant, który jest potrzebny tylko od czasu do czasu. Czy mamy w sobie coś takiego, że chcę przychodzić do Jezusa nieustannie, że nigdy nie będę wypełniony Jego obecnością do końca, że nawet jeżeli dzisiaj mnie napełni w sposób wystarczający, to jutro będę na nowo głodny Jego obecności. To bardzo istotne, aby budować dom na fundamencie głębokim. Drugi element. Jezus mówi o tym, że ten, który przychodzi do Niego, ma być słuchającym Jego głosu. Słuchającym. Kolejny proces, który się rozpoczyna i nie kończy. Kiedy my słuchamy Jezusa, kiedy my słuchamy Jego głosu, no teraz to się dokonuje, teraz to się dokonywało, chociaż widzieliśmy ludzi, to w gruncie rzeczy powinniśmy mieć to przekonanie, a przede wszystkim zaufanie, że to Jezus do mnie mówi, że to On przekazuje mi naukę. Słuchamy Jezusa wtedy, kiedy przychodzimy do Niego na modlitwę, ale zaczynamy wypowiadać modlitwy, które w gruncie rzeczy wychodzą z Jego ust. Bo zwróćcie uwagę choćby na te podstawowe modlitwy, które znamy. Na modlitwę Ojcze Nasz, która jest zaczerpnięta na wskroś z Ewangelii. Na modlitwę Zdrowaś Maryjo, która jest stricte zaczerpnięta z Ewangelii. Dlaczego tak ważne jest słuchanie tego głosu? Ono jest ważne, aby nieustannie nasza wiara mogła wzrastać. Bo jeżeli choćby jeden dzień nie będzie poświęcony słuchaniu Jezusa, słuchaniu Jego głosu, to nasza wiara będzie przeżywała regres. A w konsekwencji może doprowadzić do tego, że choć będziesz człowiekiem ochrzczonym, że choć przyjmiesz wszystkie sakramenty, to dojdziesz do wniosku, że nie masz wiary. Słuchający Jego głosu doprowadza do tego, że jego wiara nieustannie przeżywa dynamikę rozwoju. Ale ten, kto jest głuchy na jego głos, może przyjąć wszystkie sakramenty od strony zewnętrznej, a wewnętrznie będzie martwy. Czy słuchasz Jezusa?
Czy jesteś w stanie poprzez te proste modlitwy, których się nauczyłeś od samego początku, od swoich rodziców i poprzez te wielkie msze święte i adorację z modlitwą uzdrowienie, gdzie jest głoszone Słowo Boże, czy jesteś w stanie mieć tak wyczulony słuch, żeby usłyszeć Jego głos i żeby Twoja wiara nie przeżywała martwoty, ale nieustannie się rozwijała? Masz w sobie takie pragnienie, taką tendencję, czy to jest zakorzenione w Tobie? I ostatni, kochani, element, bardzo ważny, ponieważ w gruncie rzeczy ten składnik doprowadza do tego, że dom jest zbudowany na skale, a nie jest zbudowany na piasku. Bo zwróćcie uwagę, że pod koniec tej Ewangelii Jezus mówi, że ten, kto przychodzi do Niego i słucha Jego głosu, bez tego trzeciego elementu, o którym za chwilę powiemy, jest podobny do człowieka, który zbudował swój dom na piasku. Jaki to element, który odróżnia dom zbudowany na skale od tego zbudowanego na piasku? To słowo wypełnia. Wypełniający moje słowo. I tutaj trzeba, kochani, bardzo konkretnie pewne rzeczy oddzielić, ponieważ my od razu słysząc słowo wypełniający Jego słowo, chcemy sobie stawać bardzo wysoko poprzeczkę, że skoro On mnie zaprasza do tego, żebym wypełniał Jego głos, to mam wszystko na pstryknięcie palcem wypełnić. Że mam stać się totalnie nawrócony, wspaniale modlący się, mający wspaniałe małżeństwo, posiadający głęboką i żywą wiarę, nawracający się nieustannie z ogromną przyjemnością, z bardzo dobrymi skutkami i z bardzo dobrymi rezultatami. A gdy to nie wychodzi, to najczęściej poddajemy się tej tendencji złego ducha, który zaczyna poniżać naszą godność. Widzisz, przychodziłeś do niego, widzisz, słuchałeś jego głosu i co? I nic. A więc nie masz prawa, żeby do niego przyjść, nie masz prawa, żeby na nowo słuchać jego głosu. Najczęściej porzuć to wszystko, trwaj w starym swoim życiu, w starym swoim funkcjonowaniu. Słowo wypełniać, słowo wypełniający, to znaczy ten, który podejmuje decyzję, że nie chce żyć w grzechu, że nie chce się oddzielać od Jezusa, że chce podążać za Jego głosem. Ale równie dobrze na następny dzień może wpaść w grzech.
Ale jego tendencją ma nie być to, że ma spełznąć na niczym, że ma popaść w marazm, że ma poniżać swoją godność. Nie. Ma natychmiast pójść do Jezusa, do tego, który jest głównym fundamentem, usłyszeć Jego głos pełen miłości i miłosierdzia i na nowo podjąć decyzję, że chce wypełniać Jego głos, że chce wypełniać Jego słowo. Ile to może trwać? Może to trwać miesiąc, może to trwać rok, może to trwać całe życie. Ale to nie zmienia faktu, że będziesz nieustannie wypełniającym Jego głos. Pierwszym podstawowym naszym powołaniem wcale nie jest to, żeby być w 100% nawróconym, ale by być z Jezusem, by być w Jezusie. Niezwykle mocne słowo, poprzez które Jezus chce nas zaprosić do głębokiego przeżycia tej Eucharystii, a później do tego, byśmy mogli zgromadzić się wokół Niego i wpatrywać się w Jego oblicze. Pozwólmy, kochani, żeby przede wszystkim mógł dzisiaj uzdrowić nas w tych sferach, które dotyka ten fragment Ewangelii. Jeśli rzeczywiście nie masz w sobie tendencji do tego, żeby przychodzić do Jezusa nieustannie, to dzisiaj módl się o to, żeby to mogło wrosnąć w ciebie i byś z każdym najmniejszym problemem w pierwszym momencie przychodził do Niego. Jeżeli twoje uszy są głuche i często nie słyszą Bożego głosu i często widzisz, że twoja wiara wcale się nie rozwija, tylko idzie w zupełnie innym kierunku, to dzisiaj módl się o to, żeby twoje uszy były otwarte, żebyś nieustannie słuchał jak uczniowie, żeby Pan Bóg porywał twoje ucho, byś mógł usłyszeć Jego głos, a w konsekwencji, żeby twoja wiara mogła się rozwijać. A jeżeli masz problem z tym, że podjąłeś decyzję o nawróceniu, a zobaczyłeś, że to nie wyszło i porzuciłeś tę decyzję, którą wcześniej podjąłeś, to dzisiaj na nowo módl się o to, byś był wypełniającym Jego wolę. Wtedy, kiedy przeżyjesz sukces, ale również wtedy, kiedy przegrasz. A wtedy, kochani, będziemy podobni do Maryi, ponieważ ten ornat nie bez przyczyny dzisiaj został założony, bo przeżywamy wspomnienie Najświętszego imienia Maryi. Z języka hebrajskiego słowo Maryja tłumaczy się jako Miriam, czyli ta, która jest piękna, ta, która jest ukochana przez Boga, a w konsekwencji ta, która jest radosna.
Oby Jezus dzisiaj uczynił mieszkanie w naszym wnętrzu, stał się naszym głębokim fundamentem. Oby stał się naszą skałą, która będzie składała się z tego, że będziemy nieustannie do Niego przychodzić, będziemy słuchać Jego głosu i je wypełniać, a w konsekwencji, że staniemy się na wzór Maryi, radosnej, pięknej i ukochanej przez Boga. Amen.